Hej, witam Cię serdecznie na podsumowaniu piątkowej sesji, ostatnia sesja w tym tygodniu. Dzisiaj bez e, Amerykanów, e, oni dzisiaj świętują, mają dzień wolny, troszkę leniwie, chociaż zaraz zobaczymy, jak tak naprawdę wygląda handel na rynku światowym i co ciekawego dziś na rynku krypto razem z polską giełdą, którą oczywiście podsumujemy. Jak zostajesz ze mną, to pamiętaj o formie podziękowania za czas i materiał, jaki dla Ciebie tworzę. Wystarczy, że wrzucisz łapę w górę i komentarz, a dla wszystkich nowych widzów, których tematyka zainteresuje, zapraszam do subskrypcji i dzwoneczka. Oczywiście garść informacji na początek, jeżeli masz jakieś fajne, ciekawe newsy, to zapraszam do tego, żebyś wrzucał je w komentarz. Na karcie społeczność, którą może podlinkuję pod nagraniem, bo tutaj również chcę poznać Twoje zdanie. Wrzuć info, o której godzinie najwygodniej by Ci było w tym okresie letnim oglądać również nasze podsumowania. Zastanawiam się nad zmianą czasu, jeszcze nie wiem, czy tego dokonam, ale jeżeli by była ona oczywiście zmieniona, to chciałbym się bardziej dopasowywać właśnie pod Twoje tutaj oczekiwania co do godziny. I, i oczywiście przypominam o głosowaniu na dwie spółki, które zobaczymy w najbliższym przeglądzie spółek zagranicznych w weekend, bo tradycyjnie przeglądy oczywiście zostają z nami i będziesz mógł również tutaj mieć wpływ na to, jaką spółkę, jakie dwie spółki zobaczymy w tym przeglądzie. Widzimy, że J P Morgan i Volkswagen idą łeb w łeb po dwadzieścia osiem procent, a Visa dwadzieścia trzy procent, czyli jeszcze masz szansę przechylić tutaj na swoją korzyść w głosowanie spółkę, którą chcesz oczywiście zobaczyć. I przechodzę ja już do podsumowania i informacji, jakie dzisiaj napłynęły na rynek. Jak masz jakieś fajne newsy, to rzucaj je oczywiście w komentarz. Kongres U S A za karaniem banków współpracujących z władzami Chin. Jak widzimy, amerykański kongres przegłosował w czwartek ustawę przewidującą karę dla banków współpracujących z przedstawicielami władz chińskich, ponoszącymi odpowiedzialność za narzucenie Hongkongowi prawa o bezpieczeństwie państwowym. Istotna informacja, ciekawe jak to się oczywiście będzie dalej klarować. Co tutaj widzimy? Niemcy zamierzają zlikwidować energetykę węglową do dwa tysiące trzydziestego ósmego roku i dlaczego Ci to pokazuję, bo to jest bardzo istotna informacja. Raz, pod kątem naszego sektora energii konwencjonalnej, jak i również branży O Z E, bo wiemy, że przewodnictwo teraz w Unii mają oczywiście Niemcy, czyli oni będą cisnąć cały czas zieloną energię i tą właśnie formę pozyskiwania energii, czyli możemy się spodziewać tego, że cały czas ten sektor może być na topie. Lecimy dalej. American Airlines wycofuje się z Krakowa. Jak widzimy, największa amerykańska linia lotnicza opuszcza Kraków. Tym samym za pośrednictwem American Airlines nie polecimy już do Chicago. Jedną z przyczyn takiej decyzji jest między innymi pandemia. I lecimy dalej. Premier Francji podał się do dymisji. To jest nasz premier Francji. Tutaj oczywiście Macron, czyli Makaron oczywiście przyjął jego dymisję. Ciekawy jestem, czy ktoś za tym panem stoi, czy ma takiego swojego prezesa. Jak myślisz? I lecimy dalej. No i mamy oczywiście nowego premiera. Nie będę sobie łamał nazwi- języka na tych ich tutaj imię, imię i nazwisko. Sam możesz sobie doczytać. Tak więc mamy nowego premiera. Zobaczymy, w jaki sposób ułoży sobie ten rząd francuski. No, a Francja jest, jakby nie było, jedną z czołowych gospodarek w Unii Europejskiej. No i też trzeba to śledzić, co tam się u nich dzieje. I lecimy dalej. W Grecji rusza prawdopodobnie największy projekt w basenie Morza Śródziemnego. I o co chodzi? Premier Grecji zainaugurował w piątek rozpoczęcie prac budowlanych nad opóźnionym dużym projektem rozwoju, rozwojowym na terenie głównej nadmorskiej części starego lotniska w Atenach. Jeżeli chodzi o inwestycje, to popatrzmy. Inwestycja o wartości ośmiu miliardów euro ma obejmować park, luksusowe hotele i apartamentowce, tereny handlowe i ogólnodostępną plażą. To będzie no, dosyć ciekawa inwestycja. Być może coś pozytywnego dla Grecji również wytworzą, bo to jak widzimy doprowadzi to do stworzenia osiemdziesięciu tysięcy miejsc pracy, będzie przyjazny dla środowiska i zapewni dostęp wszystkim mieszkańcom szerszego regionu stołecznego. Dziś zaczynamy od, ale przed nami długa droga, przyznał grecki premier, wskazując, że budowa inwestycji może potrwać około dziesięciu lat. No, trzymamy kciuki, lecimy dalej. Czechy wstrzymają wydobycie w kopalniach z powodu wirusa. No to jest też dosyć ciekawa informacja. Wiemy, co u nas się dzieje w kopalniach i w Czechach widzimy, że podobnie gazoport w Świnoujściu będzie rozbudowywany. To również jest bardzo istotna informacja dla nas. Jak widzimy, gazoport w Świnoujściu będzie rozbudowywany, powstanie między innymi nowy pirs, do którego będą mogły przybijać kolejne statki. Będziemy mogli też stąd reeksportować gaz, podkreślił w piątek minister gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej. I lecimy sobie dalej. Bon turystyczny możliwy do końca lipca. Turystyka staje się coraz ważniejszą gałęzią polskiej gospodarki, dlatego tej branży, którą, która tak mocno ucierpiała podczas pandemii, trzeba pomóc. Służy temu między innymi bon turystyczny. I jak widzimy tutaj w dziale turystyka tworzony jest, tworzonych jest obecnie około jeden i trzy dziesiąte miliona miejsc pracy, czyli dlatego ta branża jest oczywiście istotna. Jeżeli chodzi o Tutaj jeszcze widziałem ciekawą informację. Z bonu można będzie skorzystać do marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i to jest no, istotna informacja dla wszystkich, którzy oczywiście będą mogli skorzystać z tego bonu, a prawa będą nabywać dzieci, które urodzą się do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To rozciągnie w czasie, to rozciągnięcie w czasie sprawi, że bony będziemy korzystać nie tylko w te wakacje, ale też mam nadzieję wzmocnią sektor turystyczny, branżę turystyczną także w tych trudnych, nie tylko z powodu szkodnika, okresach między wakacjami a feriami. No, trzymamy kciuki. Ciekawy jestem, czy oczywiście zatwierdzą to i w jakim ostatecznym właśnie układzie. Jak widzimy tutaj posiedzenie Sejmu odbędzie się dwudziestego drugiego lipca, aby to zatwierdzić. I lecimy dalej. N B P. Zysk netto sektora bankowego spadł o ponad czterdzieści procent. No to jest istotna dla nas informacja pod kątem właśnie inwestowania w sektor bankowy. Zysk netto sektora bankowego w okresie styczeń-maj tego roku wyniósł trzy i trzy dziesiąte, trzy miliony, trzy miliardy trzydzieści osiem setnych, co oznacza, że spadł ponad czterdzieści dwa procent rok do roku, poinformował N B P. W samym maju zysk wynosił jeden miliard, podczas gdy w kwietniu zysk wynosił osiemset dziewięćdziesiąt sześć milionów. Całkowite przychody operacyjne netto w okresie styczeń-maj wynosiły ponad dwadzieścia osiem miliardów, co oznacza spadek o dwa i dziewięć dziesiątych procent rok do roku. Koszty administracyjne były na poziomie piętnaście, prawie pół miliarda, spadając rok do roku o trzy dziesiąte procent.
Tutaj mamy oczywiście zderzenie, w tym możesz sobie zatrzymać, przepatrzyć to zestawienie. Sami dobrze widzimy, co się dzieje, ja przytaczam te informacje, wiemy już, gdzie banki szukają przede wszystkim pieniędzy, podnoszą opłaty dla swoich klientów, podnoszą marże na kredytach, czyli no banki będą szukać oczywiście źródełka, drenując kieszenie swoich klientów. I lecimy dalej. Karta wolności w sieci, czyli nowe obietnice Dudy. Po co Ci to w ogóle pokazuję? Bo zerknijmy na to. Sprzeciw dla podatku od smartfonów, światłowód w każdym domu i budynku użyteczności publicznej, sprzeciw wobec ACTA dwa i pełna cyfryzacja e-administracji. To główne postulaty zaprezentowane w czwartek przez prezydenta Andrzeja Dudę Karty Wolności w sieci. Mnie zastanawia jedno. Dlaczego mając na przykład, jak mamy profile zaufane, mamy już tak mocno rozwiniętą technologię informatyczną, szczególnie, że jesteśmy Jesteśmy niekwestionowanym wzorem do naśladowania, jeżeli chodzi o rozwój bankowości internetowej na świecie. Nasze po prostu instytucje są nagradzane na całym świecie. Nie wiem, czy o tym wiesz, ale to jest fakt i tak jest. Inne systemy są skostniałe, jeżeli chodzi o to, co się dzieje na świecie. My jesteśmy totalnym wzorem. Mając takie możliwości, mając takie zaplecze, mając tak uzdolnionych ludzi, dziwię się, dlaczego jeszcze nie mamy e-votingu wprowadzonego w naszym kraju. No, po prostu się dziwię. I frekwencja by była, mogą sobie wybrać. Jak ktoś chce iść do lokali, to niech idzie i głosuje, ale przecież możemy to zrobić spokojnie ze swoich laptopów, możemy się uwierzytelnić i możemy oddać swój cenny głos. Nie rozumiem tego w ogóle. Mam nadzieję, że w końcu ktoś mądry się za to weźmie i zrobi z tym robotę, po prostu ręce opadają. I lecimy. Nowe zachorowania w górnictwie. W J S W w sumie blisko cztery tysiące przypadków. I to, to jest pokłosie tego informacji, którą pokazywałem już wcześniej. Wiemy, co tam się dzieje. No i oczywiście temat jest cały czas rozwojowy. I teraz już garść informacji, bo dzisiaj troszkę mniej ze świata, ale za to wrzuciłem troszkę więcej informacji giełdowych. C C C chce, by e-obuwie wykorzystało nowe szanse rynkowe. Jak widzimy, grupa C C C chce, by e-obuwie wykorzystało szanse rynkowe wynikające ze wzrostu zainteresowania sprzedażą internetową i zwiększyło udział w rynku. To jest oczywiście istotna informacja pod kątem C C C, bo wiemy, że e-obuwie oczywiście jest w ich portfelu, czyli trzymamy kciuki, żeby to wszystko oczywiście poszło w odpowiednim kierunku i żeby wzmocniło również samo C C C. Lecimy dalej. To jest bardzo ważna informacja. Zobaczymy, jak mocno wpłynęła i czy inwestorzy w ogóle ją docenili. Zobaczymy to. Gra Sniper Ghost Warrior Contract osiągnęła w drugim kwartale całkowity wzrost inwestycji. Podało C A Games w komunikacie. To jest istotna informacja pod kątem tego, że teraz gra generuje, można powiedzieć, czysty zysk, skoro się już zwróciła. Jak widzimy, przy szacowanym poziomie sprzedaży gry na poziomie pięćdziesiąt jeden milionów złotych, w tym okresie zysk gry szacowany jest na poziomie trzech milionów. Zobaczymy, czy inwestorom się ta informacja spodobała. W moim odczuciu jest to ważna informacja, bo jeżeli będą już kolejne raporty przed nami, jeżeli spółka dotrzyma swoich obietnic, no to będzie ciekawie.
I lecimy dalej. Biomed Lublin zaczął zawierać umowy dostaw osocza zawierającego przeciwciała. I to jest też bardzo istotna informacja pod kątem tego, co się dzieje teraz w Biomedzie i zobaczymy również, czy wpłynęła i jak wpłynęła, bo ja Ci zawsze powtarzam, że informacja to jest podstawa, żebyś był na bieżąco z tym, co wchodzi na rynek i informacja niejednokrotnie w momencie, kiedy się tylko ukazuje, potrafi szarpnąć dosyć istotnie kursem danej spółki. Zobaczymy, czy wpłynęła ta informacja również na Biomed. BIOMASS Energy również tutaj podpisała istotną umowę, obok której również no, nie warto przechodzić obojętnie. Jak widzimy, co tutaj możemy spotkać. Spółka ta jest międzynarodowym producentem i eksporterem medycznych urządzeń terapeutycznych i wyznacza BIOMASS na agenta swoich produktów i jej przedstawiciela na terytorium Wielkiej Brytanii i Polski z okresem obowiązywania uprawnień wynoszącym jeden rok. No jeżeli oczywiście BIOMASS wykorzysta tą umowę i rzeczywiście ta sprzedaż będzie na pewno na zadowalającym poziomie, to możemy się spodziewać dosyć ciekawej sytuacji w spółce i zobaczymy, czy również ona została ciepło przyjęta przez inwestorów i czy inwestorzy już wygrzewają BIOMASS. O tym się przekonamy. I ostatnia informacja ze spółek. Przychody ten T S Games, jak widzimy, w drugim kwartale wyniosły sto sześćdziesiąt dziewięć i pół miliona złotych i to są kosmiczne przychody, jak widzimy, bardzo pozytywne i też zaraz zobaczymy, czy się przełożyły na wyniki w spółce. A ja przechodzę już tradycyjnie do tego, co się dzieje w świecie bez Stanów Zjednoczonych. Ropa dzisiaj, popatrzmy, po wczoraj podeszli po ten poziom tutaj, przetestowali poprzednie szczyty bez tego cienia, czyli cały czas jeszcze do przetestowania jest poprzedni cień. No i oczywiście domknięcie w końcu tej luki, bo mielą tutaj już można pokazać, że ile to mielą już z miesiąc czasu tutaj taki mielą. Po prostu nawet zobaczmy sobie, jak skoro mamy koniec tygodnia, jak to wygląda na wykresie tygodniowym, sobie poprzełączajmy, widzimy, no, że cały czas ten boks nam się tutaj utworzył, no muszą w końcu go w którąś stronę rozjechać. Raczej prawdopodobieństwo jest tego, że będą chcieli domknąć tą lukę, niż że będzie zwałka na tym rynku, ale wiemy, że to jest typowo polityczny walor i może się bardzo dużo wydarzyć. Jeżeli chodzi o Daxika, no to Daxik w tym momencie, zerknijmy sobie, no sesja w korekcie dwanaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt cztery punkty na tygodniach, co widzimy, no panowie cały czas będą rozgrywać, jeżeli będzie siła, no to powinni przetestować te poprzednie szczyty. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, zerknijmy sobie, dzisiaj również odwrót, ale to pamiętajmy, że dzisiaj Stany tak naprawdę nie działają, trzy tysiące sto jedenaście punktów, popatrzmy, też również do przetestowania mają poprzednie szczyty, jeżeli oczywiście będzie paliwo. No Nasdaq w miejscu, wiadomo, dziesięć tysięcy trzysta trzydzieści cztery punkty. No panowie są na nowych szczytach, jak widzimy tutaj szczyt to jest dziesięć tysięcy czterysta dwadzieścia jeden punktów. Jeżeli chodzi o srebro, srebro dzisiaj wzrostowa sesja, osiemnaście dolarów za uncję. Popatrzmy sobie, jak to wygląda. No nadbijali poprzednie szczyty, ale jeszcze do nich nie doszli. Tutaj na razie pokonali ten zakres. Jeżeli chodzi o złoto, to złoto dzisiaj również w miejscu tysiąc siedemset siedemdziesiąt pięć dolarów za uncję. Widzimy, popatrz, Stany nie pracują i co się dzieje na rynkach?
To jest właśnie to. Stany to podstawa. tysiąc siedemset siedemdziesiąt pięć dolarów za uncję. Mamy nowe szczyty w tym okresie czasu oczywiście na złocie. Poziom już podaję tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć dolarów za uncję. Dzisiaj waluty do złotówki. Widzimy, że frank drożeje cztery dwadzieścia, euro również drożeje cztery czterdzieści sześć, funt cztery dziewięćdziesiąt cztery również na plusie i dolar również na plusie trzy dziewięćdziesiąt siedem, czyli złotówka dzisiaj się w odwrocie. WIG dwadzieścia w zawieszeniu, no bo jak wiadomo, no, u nas największymi spółkami również obraca kapitał zagraniczny, on tutaj ma grubo ponad połowę obrotów. Musimy się z tym liczyć, czyli Stany szarpią też również istotnie, szczególnie te największe spółki na naszym parkiecie. I zerknijmy sobie jeszcze szybko oczywiście na rynek krypto. czterdzieści jeden indeks strachu. Dzisiaj Bitcoin kosztuje dziewięć tysięcy dolarów za sztukę, jeden dwadzieścia pięć na minusie, Ethereum również spada jeden procent, w topowej dziesiątce Cardano na plusie trzy trzydzieści. Jak widzimy, dominacja Bitcoina sześćdziesiąt cztery i cztery dziesiąte. Jeżeli chodzi o największe wzrosty, to Kyber Network osiemnaście procent, dziesięć O X i dziewięć czternaście Flexacoin. Dzisiaj zresztą robiłem nagranie, tak jak powiedziałem, wczoraj się nie ukazało wieczorem, ale dzisiaj rano się ukazało, to zapraszam do oglądania. Również projekty DeFi są w nim już uwzględnione, czyli warto się zainteresować, jeżeli kogoś to oczywiście interesuje, to zapraszam. Jeżeli chodzi o największe spadki na tym rynku, bo on chodzi cały czas, zresztą na tych nagraniach pokazuję, jak mocno i dynamicznie chodzi, jakie są e, możliwe procenty do zarobienia. Demidas trzynaście procent na minusie, Nexo dziesięć, O sześć siedemdziesiąt, Electroneum to są te największe obroty, a jeżeli szukasz swojego miejsca i chcesz rozpocząć przygodę i zdywersyfikować swój portfel, nawet w najmniejszym stopniu, to tutaj zawsze dla Ciebie podlinkowuję giełdę, z których sam korzystam. Rejestracja, jak i rachunki oczywiście są darmowe. I teraz przejdziemy sobie już tradycyjnie, żebyśmy dokonali podsumowania polskiej giełdy. Popatrzmy, co tutaj ciekawego się dzieje. Dzisiaj zamykamy dwie listy, czyli no, zadanie dla Ciebie, zgłoś sobie spółki, które chcesz oglądać na listę YouTube'a. Setante, pamiętam, jest zgłoszona, dodam ją już na, na świeżo w nowym tygodniu, żebyśmy już jej nie zamykali. Hity New Connect oczywiście, czyli spółki, które być może mogą mieć szansę wygrzewania przez inwestorów przez najbliższe dwa tygodnie, to również możesz tutaj zgłaszać, zapraszam Cię do tego. I jeżeli chodzi o spółki produkcyjne, zobaczmy, Formas dzisiaj rośnie siedem osiem na plusie, Harper cztery osiem i cztery siedemnaście Boruta, na minusie dzisiaj ciasteczka obrywają osiem trzy, P C C Exo jeden osiemdziesiąt pięć. Liderzy obrotu to G L Cosmet siedemset osiemdziesiąt siedem tysięcy, sześćset pięć tysięcy Formas. Jeżeli chodzi o listę YouTube'a, no to Votum sześć procent do góry, Braster cztery dziewięćdziesiąt cztery, G T C jeden siedemdziesiąt sześć, a na minusie mamy Prairie trzy trzydzieści jeden, Rainbow dwa czterdzieści trzy, Fony dwa czterdzieści jeden czy Enter jeden czterdzieści osiem. Liderzy obrotu dziś, no to Ambra siedemset sześć tysięcy, czterysta siedemdziesiąt siedem G T C, Vigo System czterysta czterdzieści jeden tysięcy i przyjąłem zasadę, że też będę odświeżał tą listę, żebyśmy mieli cały czas ruch, żeby każdy mógł zobaczyć na świeżo spółki. Tu zgłaszamy tylko spółki z G P W, nie New Connectu nie mieszamy, New Connect będzie w hitach i tutaj oczywiście uwzględniamy spółki, które chcesz mieć na szybkim podglądzie bez dublowania pozostałych zestawień, czyli jeżeli występuje coś w pogromcach, w grach, w bankach, no to nie dublujemy. Tu chcemy mieć wszystkie inne na szybkim podglądzie, Żegnamy. Od poniedziałku świeża lista. Jak chcesz coś mieć, to oczywiście zapraszam do tego, abyś tutaj to uwzględnił. Zamykam to oczywiście i lecimy teraz z hitami New Connectu z tego tygodnia. Zobaczmy. Luke siedemnaście procent do góry, przepięknie, gratuluję wszystkim posiadaczom. Columbus jedenaście procent, C D A dziewięć procent do góry. Na minusie mamy Menice pięć osiemdziesiąt, potem Medilins trzy siedemdziesiąt trzy, liderzy obrotu to Columbus cztery miliony sto i żegnamy tą listę oczywiście również. I jeżeli chodzi o hity New Connectu z tego tygodnia, no to Termo dzisiaj sześć procent do góry, cztery procent Farm pięćdziesiąt jeden, Matkom cztery procent na minusie i Aquatec trzy pięćdziesiąt na minusie. Liderzy obrotu to Farm pięćdziesiąt jeden pięćset piętnaście tysięcy, Aquatec dwieście siedemdziesiąt jeden. Przechodzimy na grupy, czyli tutaj mamy pogromców i pogromcy M B F Grupa szesnaście procent do góry, Mercator jedenaście procent, Biomed Lublin widzimy, że pozytywnie zareagował na informację, jedenaście procent do góry. Jeżeli chodzi o ujemne wartości, no to widzimy, że nie są one zbytnio znaczne. Na minusie mamy tylko Inogin, Celpharma, Beard i Cormway. Jeżeli chodzi o liderów obrotu, no to liderem jest Biomed Lublin ponad dwadzieścia milionów, Mercator dziewięć milionów dziewięćset. Jeżeli chodzi o budownictwo, to dzisiaj C N T bardzo ładnie, dzisiaj zresztą był duży, duży wysyp informacji z, od deweloperów, ile tam lokali oddawali, ile mieszkań, tak więc możesz się z tym zapoznawać. C N T dziesięć procent, Elektroti sześć czterdzieści, Z U E cztery pięćdziesiąt, to są liderzy wzrostu w tym indeksie, a na minusie mamy Wadex pięć osiemdziesiąt, Mirbud pięć czy Panowa cztery czterdzieści dwa. Liderzy obrotu dziś, no to wiadomo, że Mirbud osiemset siedemdziesiąt jeden tysięcy, Rafako siedemset sześćdziesiąt dwa czy Budimex siedemset pięćdziesiąt cztery. Jeżeli chodzi o nieruchomości, to popatrzmy tutaj dzisiaj Ronston dwa procent do góry, czy G T C jeden siedemdziesiąt sześć, Locum również podobnie, a na minusie mamy Atlas Est sześć dziewięćdziesiąt dwa na minusie, C P Grupa cztery sześć czy Rank Progress dwa osiemdziesiąt cztery. Liderzy obrotu to G T C czterysta siedemdziesiąt siedem tysięcy dwieście trzydzieści Develia. Jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, poświęcę temu oczywiście osobne nagranie, czyli tak na szybko zerknijmy sobie A B A C piętnaście procent do góry, pięknie, Sunex trzynaście procent, Mercator jedenaście procent, to są największe dzisiaj wzrosty na spółkach dywidendowych, czyli inwestorzy oczywiście wygrzewają te spółki. Jeżeli oglądasz moje materiały, no to wiesz, dlaczego się to rozgrywa i jak to właśnie wygląda. Wadex pięć osiemdziesiąt na minusie, Mirbud pięć jedenaście, A G R Media trzy pięćdziesiąt trzy. Liderzy obrotu, no to pewnie Orlen, zobaczmy sobie e, dokładnie dwadzieścia osiem milionów, trzynaście milionów P G N I G. Jeżeli chodzi o podcięcie, mamy Unimot zero procent, N W I dwadzieścia siedem przepięknych procent, C D A dziewięć trzydzieści pięć, X T B cztery dwadzieścia sześć, liderzy obrotu to czternaście baniek na T S Games, Play, Play dziesięć baniek, a jeszcze zobaczmy sobie spadki. Jak widzimy C P Grupa cztery sześćdziesiąt osiem czy Mobruk dwa sześćdziesiąt osiem. Jeżeli chodzi o gaming, to popatrzmy sobie, co ciekawego się tutaj dzieje. H-Games no, jest pompowane cały czas, już naprawdę po bardzo grubych wzrostach. A pamiętasz, kiedy to kosztowało to grosze? Pamiętasz nasze spotkania? A teraz sześć sześćdziesiąt, no, kosmos jakiś. dwadzieścia jeden procent.
Art Games osiemnaście procent, Kubik w końcu się obudził. No jedna z najbardziej chyba niedocenionych spółek na warszawskim parkiecie, która jeszcze nie przeżyła swojej hossy kilkuset procentowej, no to być może coś w końcu się ruszyło, bo i obroty się ruszyły, widzę i szesnaście procent, no ciekawe. Carbon trzynaście, Klabater dwanaście, dziesięć The Distance i jeżeli chodzi o spadki, to co dzisiaj traci na tym sektorze? Tibul obrywa dwadzieścia jeden procent, Juju pięć osiemdziesiąt pięć, Simfabric cztery trzydzieści, cztery dwadzieścia dziewięć, siedem Level. Oczywiście przegląd w niedzielę się ukazuje, zapraszam. I tutaj jak widzimy sam indeks dzisiaj oberwał, raczej oberwał, no jeden procent na plusie, czyli kto rozgrywał kontrakty no, w longu, to jest zarobione, trzydzieści trzy tysiące sto dwadzieścia siedem punktów, sam król dzisiaj czterdzieści cztery miliony, dwadzieścia siedem setnych na plusie, T S Games czternaście, Banik trzynaście, Eleven Bit, C A Games piąteczka, popatrzmy, pięć milionów się przewaliło, cztery siedemdziesiąt cztery tylko na plusie, przy, no w moim odczuciu pozytywnej informacji. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że cały czas jest bardzo duża podaż na tej spółce i pytania są dwa. Czy ta podaż, która siedzi na tej spółce, to wie coś więcej, czego my nie wiemy? Czy z drugiej strony siedzą tam wszyscy ci, którzy się ugotowali już dawno na tej spółce i po prostu psychicznie teraz e, cieszą się, bo nie wytrzymali i sprzedają to, a jak już oczywiście spółka spełni swoje oczekiwania i to wszystko pójdzie w pozytywnym kierunku, będą potem odkupywać to za dwa złote albo więcej. No, czas pokaże, tego nie wiemy. Oczywiście rynki są nieprzewidywalne, ale sytuacja na C A Games jest bardzo ciekawa, bo podaż tam jest, no, obserwujemy to po obrotach, nie musimy potrzebować więcej danych. Wystarczy nam to i to i systematyka, jeżeli chodzi o przeglądy, i możesz sobie wyrobić już bardzo klarowną opinię bez wchodzenia w szczegółach, co tak naprawdę w takiej spółce siedzi, i to jest analogia do wszystkich innych spółek. Jeżeli będziesz widział podobny scenariusz i będziesz obserwował przez dłuższy czas, to będziesz mógł sobie już wyrobić zdanie i jakąś opinię na temat tego, co być może dzieje się w danym przedsiębiorstwie. Simfabric cztery trzydzieści na minusie, trzy miliony dziewięćset, trzy i pół miliona Creepy Jar, trzy dwieście Tibul, Redzik trzy banieczki, Art Games, Playway, Carbo Studia, Bluebear, Boombit, Kubik. To są te spółki, które jeszcze są wygrzewane na obrocie. Jeżeli chodzi o banki, no to dzisiaj zobaczmy Idea siedem procent do góry, Getin i Getin Noble cztery i dwa czterdzieści siedem odpowiednio. Widzimy, że jak duże banki są w odwrocie, no to stajnia Getinu prowadzi. No jakaś tak, tak to właśnie wygląda na tym naszym rynku. Santander obrywa jeden procent, Unicredit jeden jeden, Millennium. Liderzy obrotu to trzydzieści dwa na P K O B P, P K O S A dwadzieścia siedem sześćset Santander, indeks cztery tysiące dwieście czterdzieści dwa traci pół procenta. No i O Z E, paczek ładnie, tutaj O Z E naprawdę nam fajnie pracuje, trzynaście procent Sunex, Columbus jedenaście, P E P dziesięć, na minusie mamy tylko Remel Solar, M L System, M D Energia, Interaut. W obrotach Columbus cztery miliony, trzy i pół miliona prawie M L System, zero jeden Cybaton trzy miliony trzysta i banieczka na biomasie. To też już popatrz, to jest ta informacja, czyli inwestorzy no dzisiaj niezbyt wygrzewali tą spółkę, może nie widzieli informacji, może w nią nie wierzą, może jest tam podaż, nie wiemy, trzeba to oczywiście posprawdzać. W każdym bądź razie na przestrzeni ostatniego czasu i tak pamiętam, że był dużo niższy kurs, czyli wszyscy ci, którzy kupowali taniej, na pewno są już fajnie zarobieni, możecie pochwalić się w tym w komentarzu. Jeżeli chodzi o indeksy, no to dzisiaj odzieżówka na plusie trzy procent, Moto dwa dwadzieścia sześć, dzisiaj W I G Games jeden procent na plusie, New Connect nawet też na Czyli zobaczymy, jak, jakie tam rekordy dzisiaj padły. Jeżeli chodzi o ujemne wartości, to M S B A S obrywa jeden dwadzieścia cztery, górnictwo jeden procent i potem nieznacznie poniżej zera widzimy, że rynek dzisiaj raczej jest ospał na indeksach. WIG dwudziesty traci tylko siedemnaście setnych, tysiąc osiemset punktów. Jeżeli chodzi o M WIG czterdziesty, już sobie patrzymy, trzy tysiące sześćset dziewięć punktów, zyskuje czterdziestki i S WIG osiemdziesiąty trzynaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt punktów, najmocniejszy z tych głównych indeksów, które oglądamy w szczegółach, dziewięćdziesiąt trzy setne na plusie. Jeżeli chodzi o szczegóły, no to WIG dwudziesty, zobaczmy, bez kapitału zagranicznego, jak sobie dzisiaj poradziliśmy. No poradziliśmy sobie stosunkowo słabo, bo widzimy to po obrotach. Myślę, że już jak oglądasz mnie systematycznie, to możesz sam odpowiedzieć, jakbym Cię zapytał coś, o czym świadczą te obroty, to powinieneś mi oczywiście tutaj ładnie wyrecytować, co tutaj widzisz. Jak widzimy, L P P cztery trzydzieści jest liderem wzrostów, powyżej zera, no to mamy Cyfrowiu, T S W, Alior, C D Projekt Play, mBank i Orange. Widzimy, że nie mamy jakichś spektakularnych jazd dzisiaj. Tauron dzisiaj jest zrzucany dwa dwadzieścia na minusie, Lotos jeden siedem, jeden cztery P G E. Czy ten spadek świadczy o tym, że brak kapitału zagranicznego nie jest w stanie utrzymać pozytywnego kierunku na Tauronie i czy inwestorzy po prostu cashują swoje pozycje, a jak wchodzi w grę kapitał zagraniczny, to oczywiście wzwyżka na obrotach i wzrost również na naszej energetyce. To oczywiście pytanie otwarte, co myślisz o tym, wrzuć w komentarz. Jeżeli chodzi o obroty, popatrz, no żeby Król miał czterdzieści cztery miliony, żeby K G H miał trzydzieści pięć, żeby P K O B P trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem Orlen. No jest tam jakaś cząstka oczywiście kapitału zagranicznego, no ale no, sam przyznasz, że to jest po prostu drastyczny spadek, pewnie w statystykach to zaraz ujrzymy. I teraz jeżeli chodzi o M WIG czterdzieści, średnie spółeczki, popatrzmy, co ciekawego tutaj się dzieje. Co ciekawego nam dzisiaj rynek zaprezentował. Mercator jedenaście procent, Biomet Lubin dziesięć, cztery dwadzieścia, Getin, Inter, Intercast trzy osiem, przewijam. Ciech traci jeden sześć, jeden pięć, Budimex, Comarch jeden trzydzieści osiem i liderzy obrotu dziś, no to jest Biomet Lubin dwadzieścia, czternaście, T S Games, jedenaście bit trzynaście i popatrz, jeżeli już będziemy schodzić coraz to do niższych spółek, gdzie tak naprawdę coraz większe em, znaczenie mają inwestorzy indywidualni, tym bardziej już będziemy widzieć tak naprawdę, że te obroty są gdzieś na takich podobnych poziomach. Polenergia numerem jeden w S WIG osiemdziesiąt, dziesięć procent, Idea siedem procent, Votum sześć procent i przewijam. Pamiętaj, zawsze sobie możesz na spokojnie zatrzymać i przejrzeć się temu, co tutaj się dzieje. A ja tutaj już mówię o skrajnościach. Mirbud obrywa pięć procent, C P Grupa cztery sześć, Instal Kraków trzy dwanaście czy Bioton dwa czterdzieści osiem. Liderzy obrotu w tym indeksie to dziś, jak widzimy, X T B dziewięć milionów sześćset pięć trzysta, C A Games, M L System trzy i pół, powyżej banki Boombit, R dwadzieścia dwa, DataWalk, Netia. I to są największe obroty. Jeżeli chodzi o New Connect dla wszystkich wilków z G P W, którzy kochają rozgrywać spółki groszowe, no to popatrzmy na tych rekordzistów potwierdzone. Iton trzydzieści cztery procent, przepiękny wzrost. Popatrzmy potem kolejne dwie spółki, ale popatrzmy na obroty. B P C trzydzieści jeden procent na pięknym obrocie, o czymś to świadczy. Lecimy dalej, N W I dwadzieścia siedem procent, również pięknie, dwadzieścia jeden H Games, tutaj Art Games osiemnaście, tutaj mamy pięknie, M B F Grupa Kubik po szesnaście, tutaj mamy Carbon Studio trzynaście, dwanaście na Klabaterze, Columbus jedenaście, no przepięknie to wygląda, no New Connect to jest tak wdzięczny, że... No ale ryzyko, pamiętaj, to nie jest takie różowe, no. Nie ma się co tutaj podniecać, bo i tak, i tak zrzuty są i to dosyć dynamiczne, a jak dynamiczne, to popatrz. Ehm, Agro dwadzieścia sześć procent obrywa i to na dużym obrocie, o czymś to świadczy. Plazma obrywa dwadzieścia procent, tutaj mamy również Apollo dwanaście procent w dół, tu mamy J W A dziewięć procent na podwyższonym obrocie. Co tu jeszcze się rzuca w oczy? Na piąt-, po piąteczce rzuca Juju i Mennica również na podwyższonych obrotach. Jak obroty, no to zerknijmy sobie na rekordzistów dzisiejszego obrotu i popatrzmy. Columbus cztery banieczki, prawie cztery, Simfabric, Creepy Jar, e, i zero jeden Sebaton i Redzik powyżej trzech milionów, powyżej dwóch milionów Art Games i Carbon Studio i powyżej banki Jerry Holding, Bluebear, M B F Grupa, Kubik Games i BIOMASS. To są te spółki, które są dzisiaj wygrzewane na New Connectie i indeks szerokiego rynku, czyli W I G nam wlatuje. Zobaczmy, co ciekawego tutaj się dzisiaj wydarzyło na tym rynku. Sunex liderem dzisiaj wzrostów, widzimy trzynaście procent, trzynaście procent Everest, Efekt dwanaście procent, Mercator jedenaście dziesięć procent, Biomed Lublin Cente dziesięć, dziesięć P E P, Novaturas dziesięć procent. To są ci liderzy wzrostu. Jeżeli chodzi o to zestawienie, ja już oczywiście w tle sobie odpalam statystyki, abyśmy mieli tutaj podgląd na to, co się dzieje na naszym rynku. Ja Ci przewinę, żebyś mógł sobie zerknąć jeszcze, co się wydarzyło niżej. Być może rozgrywasz jakąś spółkę albo masz w portfelu, to warto sobie zerknąć, co tam ciekawego się dzieje, a może polujesz na coś. Jeżeli chodzi o spadki, już Ci przewijam. E, oczywiście e, wszyscy liderzy są potwierdzeni, tak więc tutaj nie ma co weryfikować, no ale popatrz, nie ma dzisiaj Stanów. Wiesz, jakie są obroty? czterysta sześćdziesiąt osiem milionów dziewięćset trzydzieści jeden tysięcy pięćset dwadzieścia jeden. To można powiedzieć, że przez pół spokojnie obrotów dzisiaj brakuje. I to jest I teraz masz najlepszy namacalny dowód, jak istotna jest obecność na rynku Stanów Zjednoczonych. Transakcji siedemdziesiąt dwa tysiące trzysta dwie sztuki, również można powiedzieć, że przez pół. I jeżeli chodzi o spadki, no to Tibu liderem spadków dwadzieścia jeden procent, potem mamy P A M Manager dwanaście procent, potem Czerwona Torebka dziewięć procent, Orko dziewięć procent, Moj osiem procent. Szukajmy czegoś na obrotach, zero sześć Magna siedem procent, popatrzmy, co tu jeszcze jest rzucane, piąteczka na Mirbudzie, Artifex czwóreczka na wyższym obrocie, jeszcze Ci przewinę, żebyś miał tutaj spojrzenie. I tak wygląda nasza piątkowa sesja, bez uczestnictwa oczywiście rynków z U S A. Daj znać, jak tam tydzień Ci oczywiście minął, czy pozytywnie, czy negatywnie. Ja zapraszam na wszystkie weekendowe nagrania. Udanego weekendu, odpocznij, zbierz energię, aby można było raz cieszyć się z tego okresu już wakacyjnego i już nastroić się na handel w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymaj się, hej.